I otwieram Milka Secret.
Otwieramy Milka Secret Box.
To są kalenki, bo pamiętacie, że w ostatnim...
Ok. Tak, i tutaj mama ważyła to i miałyśmy zobaczyć, czy to będzie dobrze.
No, Widzicie, co my... Poczekaj, ja wziąłem tak.
Kotełek! Koteł! Dobra, bardzo już fajnie, mamy kotełka jakby.
A tak jakby mam Sky.
Kaj. <laughs> Tak jakby kolejną możecie zakupić.
Kolejna. A tu jak nie będzie...
O, ja nie chcę w ogóle robota, ale ja bym chciała, żeby to nie było robota.
Czekaj, ja wziąłem twoje. Chyba. Tak, ja wziąłem twoje.
Okej, to oby tu... Okej, Fredoś. Będziecie mogli również kupić Fredunia. A Freduś?
Teraz...
I ostatni. Okej, coś ty. Bliźniaczka brokatowa, ale brokatowa.
Gotowe. To pomyślę, czy będziemy sprzedawać, jeżeli będzie kupiła.
I teraz patrzcie, otwieramy. Co tu się tam trafi?
Jeżeli tu się trafi robot, to ja nie uwierzę. Taka.
Brokatowa.
A.
Możecie również kupić takie dwie brokatowe mo.
Ale ja nie wiem, czy ją dam do sprzedaży.
No ja dam raczej brokatową, albo nie wiem po co.
A nie wiem, czy dam w sumie.
I Frydu, ale tylko nie! Bo ja go bardzo chciałam, więc otwieramy, poczekajcie.